Tutaj wstawiam Wam poprawne odpowiedzi do quizów. Od kiedy mamy kanał? A. Od marca, B. Od kwietnia, C. Od września, D. Od stycznia. Od marca, dokładnie dwudziestego marca. Następne pytanie to, czego najwięcej potrzebuje świnka? A. Mięsa, B. Warzyw, C. Siana, ziół oraz witaminy C, D. Owoców. Poprawna odpowiedź to C. Jak nazywa się ten prosiaczek? Poprawna odpowiedź to B. Pysia. Jak nazywa się ten prosiaczek? Ten prosiaczek ma na imię Szyszka. Następne pytanie to, co sądzisz o tym kanale? Ogólnie ten kanał jest najlepszy ze względu na naszych widzów. Kolejne pytanie, ile ma Szyszunia? Szyszunia ma dziesięć miesięcy, w grudniu skończy rok. Następne pytanie, ile ma Pysiula? Pysiula ma osiem miesięcy. Następne pytanie to, dlaczego lubisz ten kanał? Za naszych widzów. Kolejne pytanie to, o czym był ostatni film? Gdy wstawiliśmy ten quiz, była to kawioterapia. Następne pytanie, czy macie świnkę morską? Tak, mamy dwie, Szyszkę oraz Pyśkę. Następne pytanie to, czy świnka morska może dynię? Może, jak najbardziej. Następne pytanie to, zbliżamy się do dwa K, będzie konkurs, bierzesz udział? Tak, wzięło wiele osób udział w tym konkursie. Czy robicie codzienny wybieg? Tak, my robimy codzienny wybieg, nawet dwa razy dziennie. Czego prosiaczki nie lubią? Jedzenia, głaskania, wybiegu czy stresowych sytuacji? Stresowych sytuacji. Czego prosiaczki się boją? Prosiaczki boją się gwałtownych ruchów. Posiadasz świnkę morską? Jeśli tak, napisz, jak się nazywa. Szyszka oraz Pyśka. Ile ząbków ma świnka morska? Poprawna odpowiedź to C, dwadzieścia ząbków. Kolejne pytanie, jakie odgłosy wydaje świnka morska? Tutaj jest odpowiedź D, każda odpowiedź jest poprawna. Następne pytanie, czy chcecie halloweenowego shortsa? Zagłosowaliście, że tak, więc odpowiedź tak. Czy świnka morska może żyć sama? Nie może, ponieważ jest to zwierzątko stadne. Czego nie podajemy śwince morskiej? Ogólnie to odpowiedź A, kapusty i fasoli. Następne pytanie, czy prosiaczki mogą wychodzić na zewnątrz? Mogą, ale musi być do tego odpowiednia temperatura. Czy świnkę morską można kąpać? Odpowiedź to C, tylko z zaleceń lekarza. Czy wasza świnka korzysta z kuwety? Nasze już potrafią i korzystają z kuwety. Następne pytanie, o której godzinie chcecie film? Zagłosowaliście, że godzina dziewiętnasta.
Czy świnki morskie lubią tunele i wszelkiego rodzaju kryjówki? Tak, uwielbiają. Następne pytanie, skąd pochodzi kawia domowa i skąd do nas przybyła? Poprawna odpowiedź to A, z Ameryki Południowej. Czy świnka morska to zwierzę towarzyskie? Tak, bardzo. Jeżeli już się zadomowią, przyzwyczają, są bardzo towarzyskie. Ile świnek morskich macie? My mamy dwie świnki morskie. Ostatnia seria pytań. Czy wasze prosiaczki lubią być brane na ręce? U nas to jest na przykład różnie. Następne pytanie, jak wasze prosiaczki reagują na was? Poprawna odpowiedź u nas to odpowiedź A. Następne pytanie, czy witaminę C należy podawać codziennie? Tak, ponieważ same nie produkują witaminy C. Następne pytanie, co dajecie jako podłoże do klatki? My dajemy kocyk i matę łazienkową, a do kuwety pelet. Jaką wodę najlepiej podawać świnkom morskim? Poprawna odpowiedź to A bądź woda przygotowana. Czy świnka morska samica może mieć U S G u weterynarza? Tak, jak najbardziej. Czy za świnkę morską jest opłata w pociągu? Nie, jeżeli jest w transporterze.